Tak wygląda grób Soni Szklanowskiej. Ten widok porusza do łez. Śmierć 25-letniej Soni Szklanowskiej, znanej z programu Hotel Paradise, odbiła się szerokim echem w środowisku medialnym i internecie. Prokuratura potwierdziła, że kobieta odebrała sobie życie, co stało się impulsem do debaty na temat psychologicznego wpływu hejtu i presji w sieci. Od śmierci Soni minęły 4 miesiące. Teraz w sieci pojawiło się zdjęcie jej grobu. Ten widok wyciska z oczu łzy. Śmierć Soni Szklanowskiej wstrząsnęła zarówno jej fanami, jak i środowiskiem medialnym. Uczestniczka drugiej edycji Hotelu Paradise zmarła 17 maja bieżącego roku. Sonia była aktywną postacią w mediach społecznościowych i jednocześnie wystawioną na krytykę w sieci. 25-latka otwarcie mówiła o swoich problemach związanych ze zdrowiem psychicznym. W wywiadach i mediach społecznościowych przyznawała, że zmaga się z depresją oraz stanami lękowymi. Tak dziś wygląda grób Soni Szklanowskiej. Grób Soni Szklanowskiej wzrusza wielu odwiedzających. Niespełna pół roku po tragicznej śmierci można tam znaleźć zdjęcia, kwiaty, znicze, figurki aniołków, a także maskotki składane przez bliskich i fanów. W tle nagrań dokumentujących miejsce często słychać jej utwory, jak Lew, które, po śmierci artystki, nabierają głębokiego, emocjonalnego znaczenia. Grób Soni Szklanowskiej. Komentarze pod TikTokiem pełne są wyrazów współczucia i smutku. Jedna z osób zauważyła, piękna, młoda i utalentowana dziewczyna, ale tak bardzo cierpiała każdego dnia. Internauci wyrażają swoje wsparcie i tęsknotę w mediach społecznościowych. Śliczna, szkoda, że dołączyła do grona aniołków, napisał jeden z użytkowników. Inni odnoszą się do problemu depresji, wskazując, jak codzienne cierpienie mogło doprowadzić do tak dramatycznych decyzji. Depresja jest straszna, zabija kawałek po kawałku, wyznał jeden z fanów pod nagraniem przedstawiającym grób artystki. Sonia Szklanowska pozostanie w pamięci jako młoda, utalentowana osoba, której życie przerwane zostało zbyt wcześnie. Ostatnie miesiące pokazały, jak wielki ślad pozostawiła w sercach bliskich i fanów, którzy wciąż wspominają jej talent i osobowość.